Będzie krótko i sensownie, bez jakiegoś rozbudowanego scenariusza. Nie tak jak ten chłop, który o najprostszych sposobach na kleszcze opowiadał przez 12 minut, a można było to zmieścić w półtorej albo 2 minuty. Będzie co nieco o mapach, takich jak ta, Dolinki Podkrakowskie, wydawnictwa Compass, z którymi jak wiadomo lub nie pracuję, częściej lub rzadziej. Teren mi bardzo dobrze znany, ale mapę zawsze zabieram za sobą. Papierowe czasami zapominam, ale to nie jest tak, że zawsze gdzieś wybieram się bez żadnych wspomagaczy. Ostatnio było troszeczkę pytań, jak wrzucałem relację na Instagramie odnośnie aplikacji SeeMap. Są to mapy, które można nabyć w formie cyfrowej właśnie wydawnictwa Compass na tą aplikację i te mapy można sobie spokojnie uruchamiać na smartfonie bez konieczności posiadania zasięgu LTE, czy w ogóle jakiegokolwiek internetu, albo nawet zasięgu sieci komórkowej. Można śmiało sobie włączyć tryb samolotowy, odpalić sobie mapkę, włączyć aktywnego GPS-a, no i tam już generalnie pokazuje Wam, jak idziecie, gdzie idziecie, co jest, czyli generalnie to samo, co na mapie papierowej, ale w wersji cyfrowej. Jest to bardzo wygodne, chyba że ktoś naprawdę potrzebuje jakichś feature'ów w postaci wykresów, ile podejść, ile zejść, czy nie wiadomo czego. Są tam oczywiście bariery pokroju krokomierza, czy tam zaznaczania trasy. Ja z tego nigdy nie korzystałem, bo cały myk posiadania mapy polega tylko generalnie na tym, żeby trafić tam, gdzie się chce, no i spokojnie później wrócić tam też, gdzie się chce. No to teraz tutaj w przebitkach ja Wam pokażę mniej więcej, jak ta aplikacja się uruchamia, co tam jest, jak wygląda wybór mapy, jak to działa. No i w zasadzie tyle, macie wszystko czarno na białym. No dobrze, no to jedziemy. Włączamy sobie aplikację SeeMap. Tak. Ja tutaj miałem akurat zaznaczoną mapę bodajże z Lubelskiego, ona teraz jest, wiadomo, jestem poza jej zasięgiem. Wybieram sobie mapkę. W tym wypadku, a niech będą właśnie Dolinki Podkrakowskie, a tutaj ją mam w wersji 2017. GPS. I proszę bardzo, od razu wyłączamy internety, wyłączamy zasięgi. Nie pobiera teraz prądu. Patrzymy sobie tutaj, gdzie tylko chcemy. To jest dokładnie ta sama mapa, która jest w wersji papierowej. GPS on.
Proszę bardzo, wszystko działa, mimo że jest w trybie samolotowym. Cholernie pożyteczna sprawa gdzieś na jakimś wypizdówie, gdzie kompletnie nie ma zasięgu. Albo, broń się panie, <laughs> jesteście gdzieś pod Ukrainą albo pod Białorusią. Nie wiecie nawet o tym, nie wyłączacie sobie wszystkiego. No i zżera wam na przykład za połączenie z internetem kilka złotych za 100 kilobajtów. Tak mnie to ostatnio spotkało. No, a tak to sobie wszystko wyłączacie, mapa jest dalej aktywna i można śmiało działać.